Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj znajdujemy się w Porębie Żegocie. Próbujemy dostać się na teren dawnego pałacu. Czy nam się to uda, zobaczymy. Jest tu jakaś ścieżka. To może nam się uda, chociaż może to bardziej koryto rzeki. Ale zobaczymy. Idziemy dalej. Powolutku, pomalutku gdzieś się dostaniemy. Tyle wysiłku przepychania się przez park, a tu mamy wejście jakieś. Wchodzimy, jak się zmieścimy. <clears throat> Udało się wejść. A tyle energii stracone. Jesteśmy w podziemiach. I kolejne wejście. A człowiek się tyle namęczył, no ale cóż. To jest prawdziwy urbex. Eksploracja. Spróbujemy dostać się troszkę w inną stronę, ale tam już trzeba będzie uważać. Oto nasze wyzwanie. Do zobaczenia na górze. No i jesteśmy na górze. Tu już powoli robi się niebezpiecznie. Popatrzcie na te cegły, które już ledwo trzymają się sufitu. Można dostać w głowę, ale przejdziemy dalej.
No, powiem wam, że nie spodziewałem się tutaj takiego labiryntu. Tutaj jakaś imprezownia. Ale popatrzcie. Wszystko stare mury. Nie będę, moi widzowie, ryzykował wyjściem na zewnątrz, tam na plac, gdyż teren jest chroniony. Nie wiem w jaki sposób, ale na pewno przez jedną z firm ochroniarskich. Czy są jakieś czujki, kamery. Widzicie, jesteśmy już prawie na terenie. Tam u góry. Tam jest brama wjazdowa. Ale tak jak mówię, nie będę ryzykował. Chociaż może. Ale może nie. Tu już odważni byli, bo tu jest kładeczka zrobiona, żeby sobie wyjść.
A ja powoli będę kończył film z Poręby. Na moim kanale jest więcej takich filmów i będzie z eksploracji. Jeśli chcecie być na bieżąco, no to oczywiście dzwoneczek, subskrypcja. Jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej, piszcie komentarze. A ja życzę miłego dnia i jeszcze raz zapraszam do subskrypcji kanału.